Maciek, dobrze Cię widzieć w dobrym nastroju po dzisiejszych skokach. Chyba możesz być zadowolony i odetchnąć z ulgą po dzisiejszym konkursie.
No zdecydowanie jest jakaś ulga, bo może wynik nie jest jakiś rewelacyjny, ale przede wszystkim skoki były już dużo lepsze. Ze skoku na skok coraz lepiej. No i teraz ten skok był już taki chyba po prostu normalny, bez rewelacji, ale normalny skok na dobrym poziomie, który dał awans i tego trzeba się trzymać, trzeba iść tą drogą.
No, chyba najważniejszy jest ten progres właśnie, bo dwa razy się nie zakwalifikowałeś do konkursu, a teraz w drugiej serii spokojnie przez kilka minut musiałeś stać na miejscu lidera konkursu. Miejsce w dwudziestce to jest chyba dokładnie to, czego oczekiwałeś, jeśli chodzi o właśnie kwestię przełamania po tych konkursach w Lahti.
Tak, na pewno chodziło o to, żeby się przełamać, przede wszystkim, żeby skoki wróciły do normy i żeby w końcu skoczyć trzy skoki jednego dnia, a nie po jednym kończyć, bo te skoki są potrzebne. W końcu druga seria, punkty pewnie w ilości dwucyfrowej, co też jest jakimś pocieszeniem. No i cóż, no i tak jak mówię, tego trzeba się trzymać. W sumie ta skocznia nigdy mi jakoś nie leżała, to są chyba moje pierwsze punkty w karierze tutaj, także jest to dodatkowe pocieszenie i teraz przelatujemy dalej do Norwegii, tam trzeba od takiego poziomu zacząć i później iść dalej tą drogą.
A jak leżą ci skocznie norweskie?
Na pewno lepiej jak tutaj ta w Kuopio i w Lahti. Jeśli będą równe warunki, bo tam też już lubi wiać, to będzie ok, bo tam te skocznie są już przede wszystkim pod względem rozbiegu dużo łatwiejsze dla mnie, te tory są troszkę inne. I w zeszłym roku skakało mi się tam całkiem nieźle, stąd jest nadzieja na to, że będzie dobrze.
Maciek, każdy ze skoczków uwielbia latać. Wy tego latania w tym sezonie na skoczniach mamucich nie mieliście zbyt wiele. Powiedz mi, czy już myślisz i tak się mentalnie przygotowujesz do Mistrzostw Świata w Harrachowie?
No, bardzo mało mi to zabiera myśli, bo jeszcze mamy przed sobą dwa konkursy w Norwegii. Dzisiaj było myślenie przede wszystkim o dniu dzisiejszym, a później dopiero pomyślimy o lotach w Harrachowie. No, niestety jest to skocznia, na której nie da się tak polatać, bo nie jest to taki typowy mamut, to jest, jak mówimy, taka zwiększona skocznia duża, bo tam nie ma takiego efektu jak chociażby w Planicy, czy w Vikersund, czy w Oberstdorfie, że po prostu się leci, odlatuje od pewnego momentu, kiedy po prostu bula się kończy. Ale ten mamut całkiem nieźle mi pasował w zeszłym roku i no jedyne co, no to jest chyba najstraszniejszy mamut ze wszystkich, bo tam naprawdę nie dość, że jest stary, to lubi wiać, te siatki straszą i na pewno trzeba będzie się mentalnie do tego przygotować.
I jeszcze chciałem cię spytać o rywalizację, o zwycięstwo w Pucharze Świata. Już wiemy, że 4 konkursy przed zakończeniem sezonu, no pozostali w walce Kamil i Peter Prevc. Jakbyś tak przeanalizował, który z nich ma Przewagę w danych elementach albo nad drugim i jak to się według ciebie skończy?
No, według mnie wygra Kamil, takie jest moje zdanie i jeśli chodzi o psychikę, to jak dla mnie Kamil, bo Peter Prevc jest wiadomo nieobliczalny, ale zdarzają mu się wpadki. Jeśli chodzi o takie przygotowanie fizyczne, to też według mnie tutaj Kamil jest na lepszej pozycji, bo jednak według mnie ma zaoszczędzonych więcej sił. Peter Prevc był w Japonii, tam zdobywał punkty, nie odpuszcza skoków treningowych, cały czas jedzie i tutaj jakby on idzie cały czas za ciosem, nie wiadomo kiedy po prostu tej energii mu braknie, może mu nie braknąć, ale w razie czego Kamil myślę, że ma po prostu zachowane więcej tej energii. No i cóż, jeśli chodzi o taką bieżącą formę, to mam wrażenie, że tak mówię, Peter Prevc nie jest już tak stabilny jak chociażby w Sapporo, jak na igrzyskach, zdarzają mu się wpadki. A Kamil gdzieś, mimo że na treningach czasami zdarzy mu się gorszy skok, to w zawodach trzyma poziom i stąd stawiam na Kamila.
Żeby twoje słowa potwierdziły się w Planicy. Dziękuję ci bardzo.